Cześć, z tej strony Marcin Klupś, właściciel Max Size Growth, gdzie pomagam trenerom personalnym oraz właścicielom studiów treningowych budować dochodowy biznes. I w tym filmie porozmawiam trochę na temat tego, ile kosztuje skuteczna reklama jako trener personalny. Ja generalnie uwielbiam nagrywać na takie tematy, bo to jest typowy temat, gdzie tak naprawdę nie ma jednej dobrej, jednoznacznej odpowiedzi i jedyną dobrą, jednoznaczną odpowiedzią może być to zależy. I teraz problem w tym, że to zależy ponownie od wielu różnych czynników. Dlatego dzisiaj zagłębimy się trochę mocniej w ten temat, na tyle, na ile będę w stanie w ciągu 5, maksymalnie 10 minut, żeby to jak najszybciej wytłumaczyć. I tyle. I jest ich kilka, jeśli chodzi o te czynniki. W zasadzie mogą one ograniczać się do zakresu budżetu, dlatego bez zbędnego pierdzielenia przejdźmy do faktów. Zanim powiem Ci tak naprawdę, ile kosztuje ta skuteczna reklama, ile może kosztować ta skuteczna reklama jako trener personalny, właściciel studia treningowego i tak dalej, musimy powiedzieć sobie o kilku rzeczach. Po pierwsze, w XXI wieku, w roku 2024, 2025, 2026, 2027, 2028, reklama może być puszczana w wielu różnych źródłach. Jeśli chodzi oczywiście o social media, ja już nie mówię o jakichś innych źródłach, tylko chodzi mi tylko i wyłącznie o social media. Może to być Meta, czyli ta najpopularniejsza Facebook, Instagram. Mogą to być Google Adsy, które mogą dzielić się dalej na YouTube Adsy i tak dalej, i tak dalej. Raczej po prostu jest to Google, TikTok Adsy, LinkedIn Adsy, Tinder Adsy, nawet Pinterest Adsy, Microsoft Adsy i znaleźlibyśmy tego jeszcze więcej, ale to są takie główne, powiedzmy, źródła. I w zdecydowanej większości biznesów absolutną podstawę oraz najlepsze wyniki stanowią kampanie w Mecie, czyli na Facebooku oraz na Instagramie. I teraz serwisy takie jak Google czy TikTok mogą być pomocne, ok? Ale szczególnie Google jest na przykład dużo bardziej skomplikowany, znacznie trudniej osiągnąć w nim wyniki, szczególnie mając do dyspozycji mały budżet reklamowy. Trzeba tam dużo więcej testować, wydawać dużo większe budżety, żeby to zadziałało, żeby faktycznie przetestować, co działa. Nie jest to, że tak powiem, takie family friendly jak w Mecie. Chociaż Meta też nie jest family friendly, ale mniejsza z tym. I teraz to nie są porady inwestycyjne, ok? To będę zaznaczał na każdej stronie, ale to nie są porady inwestycyjne. I z tego też powodu, że Google jest skomplikowany, generalnie Meta jest po prostu najlepsza. Z tego też powodu zajmiemy się po prostu Metą. I w Meta nasz budżet na reklamę określamy w skali dnia, czyli jest to budżet dzienny. Czyli budżet dzienny może wynosić 5 zł, to jest minimalna kwota w Mecie, 50 zł czy nawet 2000 zł, jeśli chodzi o budżet dzienny, ok? Teraz jakie są fundamenty? Na kampanię reklamową możesz wydać 150 zł w miesiąc, to jest takie absolutne minimum, jeśli będziesz codziennie puszczać reklamy, bo 5 zł to jest minimalna kwota na adset, czyli na zestaw reklam, a możesz wydać nawet 100 koła w miesiąc, możesz wydać jeszcze więcej. Oni Twoje pieniądze przyjmą, więc o to się nie martw. I płatna reklama to jest dźwignia, za pomocą której w pewnym momencie możesz zacząć, jakkolwiek to brzmi, w cudzysłowie oczywiście, drukować pieniądze. Oczywiście w cudzysłowie. Okay? I do pewnego momentu, czym więcej wydajesz na tą reklamę, tym więcej zarabiasz i możesz mieć nawet lepsze wyniki w pewnych przypadkach. Czyli na przykład niższy koszt za kontakt, bo to jakby, że załóżmy, utrzymujemy pewien ROAS, pewien wzrost inwestycji, załóżmy, wydajemy dzisiaj 100 zł na reklamę i wraca do nas na przykład codziennie 300 zł, to jeśli wydamy 200 zł, może wracać do nas 600 zł, może wracać mniej, natomiast czasami może wracać nawet więcej. Natomiast jest to do pewnego momentu i nie jest to tak, że możemy to skalować, nie wiem, do 1000 zł dziennie i zarabiać 2000, a potem skalować do 10 i będziemy zarabiać 20. W ten sposób to niestety nie działa, bo każdy by był miliarderem, jakby to tak działało. Generalnie z reguły czym więcej włożysz, tym więcej wyciągniesz, jeśli chodzi o kampanie reklamowe, które są płatne. I w przypadku biznesu lokalnego, takiego jak trener personalny, siłownia czy studio treningowe, budżet na reklamę powinien być dopasowany do wielkości grupy docelowej oraz naszych preferencji dotyczących, jakkolwiek to brzmi, szybkości zarabiania. Tego, jak szybko chcemy zarabiać, jak szybko chcemy w tym przypadku przeprowadzać rozmowy telefoniczne, konsultacje, przyjmować nowych klientów. I teraz jeśli chodzi o budżet reklamowy w lokalnych kampaniach, lokalnych, czyli targetowanych w określoną lokalizację z powodu położenia geograficznego biznesu lokalnego, budżet ma kolosalne znaczenie. Znaczy wszędzie budżet ma kolosalne znaczenie, ale tutaj ma jeszcze większe. I pierwsza prosta zasada brzmi: im większe miasto, tym wyższy minimalny oraz zalecany budżet na reklamę. W przypadku większości kampanii dla trenerów personalnych studiów treningowych wielkość grupy docelowej to będzie od 30 do 150 tysięcy ludzi. Jest to grupa docelowa, która jest określana, to jest taka szacowana grupa, wielkość grupy docelowej, która jest określona przez Facebooka w momencie, jak wejdziecie sobie w zestaw reklam, sobie określicie tę grupę docelową. Jednak nie jest to jedyny czynnik, który wpływa na to, że tu mamy większy budżet, tu mamy mniejszy, bo możemy przykładowo ustawić, załóżmy w Warszawie plus 1 km dookoła będziemy mieć zaledwie tam 100 tysięcy ludzi, czy jakąś nawet mniejszą liczbę, a możemy pójść do mniejszego miasta i ustalić plus 20 km i będziemy mieć taką samą, nawet mniejszą grupę docelową, bo często się tak zdarza. I w tym mniejszym mieście dalej, mimo tej mniejszej grupy docelowej, może ten budżet być, mimo tej większej grupy docelowej, ten budżet może być mniejszy. Zaraz do tego przejdziemy. I przy takiej wielkości grupy docelowej im więcej, tym lepiej, do około 100-150 zł dziennie. Czyli do takich zakresów 100-150 zł dziennie jest ok, natomiast jeśli mamy taką małą, bo to jest bardzo mała grupa docelowa generalnie do takich adsów social media, do takich reklam po prostu w mecie, na Facebooku i tak dalej, są bardzo małe grupy docelowe, więc tutaj 100-150 zł to już jest bardzo dużo. Ogólnie jeśli byśmy chcieli wydawać na przykład 500 zł na taką grupę docelową, to bardzo szybko osiągniemy taki sufit, że po prostu będziemy mieć częstotliwość tych osób, jakby ta sama osoba będzie wyświetlała naszą reklamę na przykład 20 razy dziennie, przykładowo. O to mi chodzi. I więcej lepiej, do 100-150 zł dziennie, mniej więcej tak to działa. I teraz jakie są minimalne budżety na podstawie mojego doświadczenia w zależności od miast? Minimum to są minimalne budżety, tak jak mówię, minimalne, zalecane, minimalne, ale jednocześnie zalecane, czyli minimalne budżety, które są poprawne, które można nazwać, że będzie to skuteczna kampania reklamowa. W miastach powyżej pół miliona, czyli 5-6 największych miastach w Polsce, 50 zł dziennie na zestaw reklam.
W miastach powyżej 200 tysięcy, poniżej 500 30 zł, w miastach 50 220, w miastach poniżej 50 tysięcy mieszkańców 15 zł dziennie. Minimalny budżet to jest taki, który nie zawyży nam wyników kampanii. Przykładowo, jeśli w Warszawie średni koszt za kontakt to będzie około 40 zł, a mamy budżet 20 zł dziennie, to koszt może znacznie skoczyć w górę, koszt za kontakt. Z tego też powodu budżet dzienny powinien być delikatnie wyższy niż średni koszt za kontakt w danym mieście. W naszym przypadku określamy budżet reklamowy z poziomu zestawu reklam. Zestaw reklam to jest właśnie miejsce, w którym określamy grupę docelową. Co za tym idzie, określamy tam również płeć. Oznacza to, że jeśli chcemy kierować kampanię do kobiet, jak i do mężczyzn, to musimy zrobić budżet razy 2. Co oznacza, że minimalny budżet skutecznej kampanii reklamowej na dwie płci w największych miastach Polski wynosi około 100 zł dziennie. Analogicznie do miast mniejszych 60 zł dziennie, 40 zł dziennie i 30 zł dziennie. I oprócz tego, że mamy minimalny budżet skutecznej kampanii reklamowej, to istnieje również coś takiego jak zalecany budżet i wyznaczyłem go na podstawie moich doświadczeń po współpracy z kilkudziesięcioma trenerami personalnymi czy studiami treningowymi. I zalecane w miastach powyżej pół miliona, czyli tych 5-6 największych miastach w Polsce, to jest 60 zł dziennie na zestaw reklam, czyli 120 razy 2, jeśli chcemy do obydwu płci to kierować, potem 40, 30, 20. I jak widzisz, budżety zalecane są odpowiednio 10, 10, 10 i 5 zł wyższe niż minimalne. Pamiętaj jednak o jednej rzeczy. Celem reklamy nie jest przepalenie pieniędzy, żeby zdobyć, nie wiem, rozpoznawalność czy cokolwiek w tym stylu, jak wielu osobom się wydaje. Wielu osobom się generalnie wydaje, że nie wiem, reklamy są po to, żeby, nie wiem, że reklamy generalnie to jakby ludzie muszą zacząć odróżniać reklamy, przykładowo, nie wiem, reklamy telewizyjne czy reklamy, kampanie reklamowe, które mają za zadanie na przestrzeni następnych lat bardzo długoterminowo budować na przykład świadomość marki w Polsce od kampanii reklamowych takich, jakie my robimy, czy jakie robi zdecydowana większość osób przykładowo w Mecie, czyli kampanii, które mają dać po prostu instant zwrot w tym momencie, czy w ciągu najbliższego miesiąca. To są takie kampanie reklamowe. To nie są kampanie reklamowe po to, żeby przepalić te pieniądze, żeby te pieniądze były, ok, zobaczą sobie reklamę, może ktoś tam nie będzie kojarzył za pół roku, tylko to są reklamy po to, żeby tu i teraz wyciągnąć z tego pieniądze. Kilkukrotnie większe pieniądze. Czyli celem skutecznych reklam jest wygenerowanie zwrotu z inwestycji bezpośrednio, na jak najwyższym poziomie, jak to się tylko da. I w przypadku biznesu trenera personalnego studia treningowego, jeśli kampania prowadzona jest przez osobę kompetentną, która pomoże Ci również w dalszych procesach sprzedażowych, aż po doprowadzenie do sprzedaży oraz zdobycie tego klienta, to zwrot z inwestycji w taką reklamę może wynosić 6 do 30. Generalnie on może wynosić nawet około stówki, miałem takie przypadki, ale jest to bardzo rzadki przypadek, do osiągnięcia tylko w malutkich miastach, do osiągnięcia tylko jeśli w całym procesie wszystko idzie zajebiście, jest to małe miasto dodatkowo i reklama bardzo dobrze trafi. Więc są to bardzo rzadkie przypadki, średnio jest to 6 do 30. Co oznacza, że jeśli wrzucisz w reklamę 1 zł, to wraca do Ciebie z powrotem 6 do 30 zł. Okay?
Ponownie, to nie są żadne porady inwestycyjne. Zaznaczam po raz kolejny, to nie jest żadna porada inwestycyjna, nic w tym stylu. Ale nie biorę tego z powietrza. Biorę to z przeciętnych wyników swoich klientów. Czyli zwykle jest to właśnie ROAS, zwrot z inwestycji w reklamę. ROAS to jest Return of Ad Spend, czyli zwrot z inwestycji w reklamę. Na poziomie 6,30. 6 do 30. Oznacza to w linii prostej, że jeśli chcesz zarobić więcej pieniędzy, to musisz po prostu więcej włożyć na początku do ekosystemu, czyli w reklamę. Podsumowując, skuteczna reklama w mecie dla trenera personalnego, studia treningu personalnego może kosztować od 100 do 150 zł w dużych miastach średnio, przez 40 do 120 w mniejszych, aż po 15 do 60 w najmniejszych. Oczywiście zakresy podane są w budżetach dziennych. Najczęściej jest to zakres w okolicach 1000-3000 inwestycji w kampanię reklamową w skali miesiąca, bo dużo osób liczy to w skali miesiąca, też tego nie do końca rozumiem, ale ja nie wiem, tak się już przyzwyczaiłem, może tak długo w tym siedzę, jakby w tych reklamach i tak dalej, że po prostu od razu patrzę na to w skali dnia, jak to się ma zwrócić na przestrzeni na przykład następnego tygodnia, a nie w skali miesięcy. Czyli jest to generalnie zakres w skali 1000-3000 zł inwestycji w kampanię reklamową, aby pozyskać klientów na 6 do 30 tysięcy złotych w miesiąc. Dlaczego 30 tysięcy? I skoro jest zwrot inwestycji na poziomie 30? Ja miałem generalnie przypadki klientów, którzy mieli tak dobre, jakby 30 to jest bardzo wysoki zwrot z inwestycji. To jest zwrot z inwestycji osiągalny jak najbardziej, dlatego go tutaj podaję, ale zwykle też w mniejszych miastach. I ja miałem przypadki, gdzie na luzie moglibyśmy właśnie wydać przykładowo 3000 zł w kampanię reklamową, wyciągnąć z tego 90, czyli mieć przykładowo na takim budżecie 3 koła zwrot 90, zwrot 30, czyli zarobić na przykład 90 koła w miesiąc. Totalnie na luzie byłoby to do zrobienia, tyle że biznes lokalny rządzi się takimi swoimi prawami, że mamy już pewne ograniczenia i nie jesteśmy w stanie przyjąć tyle osób. Po prostu jest to niemożliwe fizycznie. Więc no, niestety 30 tysięcy złotych to jest taki zakres pieniędzy, to są takie pieniądze, że zwykle osoby, które nawet są gdzieś tam powiedzmy świeże, nie mają grafiku praktycznie w ogóle, albo zaczynają gdzieś tam od zera i zgłaszają się do mnie, to są takie zakresy pieniędzy, że jeśli ktoś już osiągnie taki wynik, to często albo spocznie na laurach, bo stwierdzi, że ok, zarobił już dużo, albo nie chce już mieć więcej klientów. Jest to całkowicie zrozumiałe. Mówimy też tutaj o tych pieniądzach, które są powiedzmy skolekcjonowane, czyli te 30 tysięcy złotych może być przyjęte, czyli załóżmy mamy te 30 tysięcy złotych, ale klientów można pozyskać przykładowo na jeszcze większe pieniądze, no bo wiadomo, są osoby, które będą płacić w ratach, są osoby, które zapłacą na przykład połowę i będziemy mieć tak zwany two-pay, więc tak to po prostu działa. Generalnie niewiele osób ma miejsce, aby pozyskać klientów na większe pieniądze. Tak na raz.
I teraz, jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana tym, by pozyskać nowych klientów, wyskalować swój biznes trenerski czy studia treningowego do 10, 15 czy 30 tysięcy miesięcznie, w zależności od tego, jak będziesz chciał to zrobić, jak będziesz chciała to zrobić, nie wydając przy tym całego majątku na reklamę, to kliknij teraz pierwszy link w opisie i umów bezpłatną rozmowę demonstracyjną, gdzie pokażę Ci, jak moglibyśmy zaimplementować nasz system w Twoim biznesie, aby pozyskać wielu nowych, wysoko płacących klientów. Czyli klikasz pierwszy link tutaj w opisie, odpowiadasz na kilka prostych pytań i umawiamy się na taką rozmowę demonstracyjną, gdzie przedstawiłbym Ci, jak mogłoby to wyglądać w Twoim przypadku. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do następnego.